Monika Chlebosz, farmer.pl. Witam Was w cyklu rozmów wyborczych. Jest z nami Jarosław Miściur, kandydat z okręgu lubelskiego, okręg szósty, w którym to jest jedynym kandydatem, który jest rolnikiem. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam Państwa.
Panie Jarku, sytuacja na wsi jest bardzo trudna. Jaki jest pomysł Koalicji Obywatelskiej i AgroUnii, z której list Pan startuje, żeby tą sytuację rozwiązać? Co jest najbardziej palącym problemem w tym momencie?
Sytuacja jest bardzo trudna, ale przede wszystkim sytuacja jest niestabilna. Rolnicy wkraczają w kolejny sezon, znaczy wkroczyli w kolejny sezon w tym momencie, który tak naprawdę nie daje żadnej stabilizacji, nie daje żadnej pewności. Ceny mamy bardzo niskie, czyli ten problem napływu między innymi tych produktów rolno-spożywczych z Ukrainy ciągnie się za nami cały czas. Samymi rekompensatami, które mieli wypłacone rolnicy w pewnej części, problem nie został rozwiązany, bo wiadomo, teraz też się okazuje, że część rolników nie dostanie tych rekompensat. Natomiast to były rekompensaty, które były za poniesione straty za poprzedni sezon. Weszliśmy w kolejny, który tak naprawdę nie został przygotowany odpowiednio administracyjnie. Nie mamy dalej przepisów zabezpieczających polski rynek przed napływem tych produktów, bo jesteśmy dalej w fazie tak zwanej niepewności, bo z jednej strony jest zboże i produkty zatrzymane, z drugiej strony mówi się, że jesteśmy dalej krajem tranzytowym, więc będziemy musieli przez swoje porty przerzucić tak naprawdę te produkty, z czego, jak wiadomo, jak wcześniej już było o tym mówione, nasze zdolności eksportowe są na poziomie 7-8 milionów ton i to taka górna granica, gdzie okazuje się, że Ukraina ma nadwyżkę w tej chwili 7 milionów ton, więc jest to kolejny tak naprawdę sezon bardzo niepewny. Te ceny są niskie. Wchodzimy w tej chwili w zbiory kukurydzy, gdzie mówi się o cenach 350 zł za mokrą kukurydzę, co tak naprawdę chyba nie muszę już dalej nawet tego komentować, bo wszyscy słuchający będą wiedzieli, czym będzie te 350 zł dokładnie za kukurydzę, która została wyprodukowana na drogich nawozach, które były kupione jeszcze w poprzednim sezonie.
Poniżej wszelkich możliwych kosztów. No dobrze, tylko w jaki sposób teraz poukładać te stosunki? No bo Ukraina nam nie zniknie, aspiruje do Unii Europejskiej, zapewne do tej Unii wejdzie. Został podany nieoficjalnie rok 2030, więc stosunkowo szybko.
Myślę, że tak, ale to tak naprawdę rok to jeszcze może ulec zmianom, bo tak naprawdę nie wiemy, jak potoczy się sytuacja militarna, wojenna na terenie Ukrainy, gdzie jest w tej chwili wojna z Rosją. I to, czy to będzie rok 30, czy później, to będzie tak naprawdę też związane z tym, i jak szybko zostanie też rozwiązany konflikt oraz jak szybko Ukraina będzie odbudowywana. No bo nie oszukujmy, jest to państwo w tym momencie bardzo zniszczone przez okupanta rosyjskiego.
No chociażby są pola zaminowane, tak?
Dokładnie, nie wiadomo, kiedy te pola będą do użytku się nadawały. Co więcej, jeżeli chodzi o rozwiązania, które tak naprawdę, to my uważam ten czas w tym momencie zamknięcia tego rynku przespaliśmy, bo tutaj trzeba zadziałać szerokotorowo tak naprawdę. Musi być rozpoczęta ta dyplomacja Polski i między innymi Ukrainy na arenie też i Unii Europejskiej, a więc problem rozwiązania, przetransportowania tych produktów, bo my musimy mieć też swoje stałe i jasne stanowisko, że nie możemy być rynkiem zbytu, możemy być tylko państwem, które zostanie wykorzystane jako państwo tranzytowe, ale żebyśmy się czuli solidarnie, traktowani byli też solidarnie i byli równowartościowym partnerem Unii Europejskiej, to też my musimy wypracować stanowisko z innymi państwami, z naszymi sąsiednimi, które mają możliwości eksportowe, żeby przez nasz kraj tranzytować do tych państw zboże, między innymi do Niemiec i stamtąd też przewozić. Nie możemy zostać jedynym krajem, na którym zostanie tak naprawdę zrzucony ciężar wyeksportowania później tego zboża, tych produktów, bo niestety nie damy rady, a jeżeli będziemy się skupiać na tym, żebyśmy tylko to wyeksportowali, to położymy nasz wewnętrzny rynek. Więc tutaj podstawą będzie dyplomacja i rozmowy. Tutaj pani pytała o pomysły Koalicji Obywatelskiej. Jesteśmy we wspólnym projekcie. Agrounia jest działacze Agrounii są na listach Koalicji Obywatelskiej i to my jako Agrounia będziemy wypracowywali między innymi te rozwiązania, które pomogą. Myślę, że po wyborach to my będziemy mogli usiąść i tworzyć przepisy i rozmawiać również na arenie międzynarodowej, jak poradzić sobie z tym problemem.
No dobrze, wy jako Agrounia po wyborach, w jakim miejscu widzi się pan w związku z tym, jeżeli dostanie się pan do Sejmu? Gdzie pan by szukał swojego miejsca? W Ministerstwie Rolnictwa, w komisji?
Ja przede wszystkim tak naprawdę jestem rolnikiem, kocham rolnictwo. Moja działalność polityczna jest związana przede wszystkim, żeby poprawić tą sytuację i zawalczyć o to, bo uważam, że to jest jeden z ostatnich momentów, kiedy my możemy tak naprawdę zawalczyć o polskie rolnictwo. Tak jak wcześniej mówiliśmy, sytuacja geopolityczna jest bardzo trudna i muszą być przedstawiciele stricte związani z rolnictwem. Na pewno, jeżeli miałbym gdzieś się widzieć, no to z czymś związanym z rolnictwem, stworzeniu przepisów dotyczących nas, producentów, ale także i miejscu, które zabezpieczy konsumenta przed tą drożyzną, którą obecnie mamy.
Temat, który poruszamy w każdej naszej rozmowie z kandydatami na listy, z kandydatami do parlamentu. Co myśli pan o Zielonym Ładzie? Rolnicy często nazywają go zieloną kulą u nogi, słyszeliśmy też już dużo ostrzejsze słowa. Jak wygląda to z pana perspektywy?
Kula u nogi to jest tak naprawdę jedno z delikatniejszych określeń, jakie słyszymy. Natomiast Jest to po części kłoda rzucona rolnikom w sytuacji, w której się znajdujemy, bo skoro jest ten kryzys żywnościowy, jest zagrożone to bezpieczeństwo żywnościowe, to jednak ta produkcja rolna powinna stawać się bardziej liberalna, żeby jednak rolnikom, w związku z tym, co się dzieje, rolnikom uprościć tą produkcję. Tworzenie Zielonego Ładu jest to tak naprawdę ograniczenie produkcji rolnej dla rolników. To jest rzucenie kolejnej kłody w postaci trudnej administracji do przejścia przez rolników. Rolnicy powinni mieć swobodę produkcji, powinni się skupić na tym, żeby produkować wysokiej jakości polską zdrową żywność w przepisach, które im to łatwo umożliwiają. Nie może być tak, że rolnik na własnym polu staje się niewolnikiem, tak naprawdę niewolnikiem, zakładnikiem i osobą, która musi wypełniać wole urzędnicze, a nie może być tak naprawdę rolnikiem, który zajmuje się tym,
Czym powinien?
czym jest tak naprawdę i w czym jest najlepszy.
No dobrze.
Musimy to jak najszybciej zmienić i między innymi to jest nasza też rola, nasza ludzi z Agrounii, żeby mieć możliwość wpływania na tworzenie tych przepisów. Wiadomo, są wytyczne i dyrektywy przygotowane przez Unię Europejską, natomiast przepisy wewnętrzne powinny być w obecnej sytuacji jak najbardziej liberalizowane dla rolników. I o to będę walczył.
Tutaj mówimy o sprawach takich ogólnokrajowych, ogólnie dla rolnictwa.
Tak.
Pan jest z Lubelszczyzny, mała miejscowość w okolicach Lubina, gmina Krzczonów, przepiękne regiony.
Gmina Krzczonów, tak. Mała gmina.
Co chciałby pan zrobić dla swojego rejonu tutaj?
Myślę, że takim punktem, o którym ja od dawna mówię i chciałbym o to walczyć i uważam, że w obecnej sytuacji jest to bardzo ważne, gdzie pokazał ostatnio kryzys energetyczny i kryzys nawozowy. Bardzo będę walczył o, żeby na naszym terenie, jak i w gminach sąsiednich powstawało jak najwięcej biogazowni. Będzie to możliwość, żeby samorządy po części uniezależniły się energetycznie. Dzięki biogazowni rolnicy będą mogli korzystać z pofermentu, czyli pozostałości z produkcji jako tak naprawdę taniego produktu, gdzie w kryzysie nawozowym jest to dla nich duża alternatywa. No i właśnie ta energia, a także dzięki temu, żeby powstały, jeżeli będą powstały biogazownie, będziemy mieli odpowiednio przygotowane przepisy, to rolnicy będą mieli zbyt też na swoje produkty.
Dużo też bardzo mówi się o dzieciach na wsiach, dzieciach, które są w jakiś sposób, które mają mniejsze możliwości niż dzieci w miastach. Co w tej kwestii można zrobić?
Oczywiście i tak naprawdę od dawna się mówi, że ma być to wyrównywanie szans między dziećmi na wsi a dziećmi, którzy są w mieście.
Szans.
I tu jest duży problem, bo jesteśmy oddaleni od miejsc kultury. Baseny są w nie wszystkich tak naprawdę regionach. Dzieci w obecnej sytuacji, w fali obecnej hejtu i to, co się dzieje, dzieci mają utrudniony dostęp do specjalistów, którzy pomagają sobie z tym radzić. Myślę, że tutaj podstawą to jest stworzenie takiej administracyjnej jednostki, która będzie zajmowała się wyrównywaniem tych mniejszych miejscowości, szans tych miejscowości poprzez wprowadzanie i dofinansowanie do zatrudniania specjalistów, budowy obiektów, które są niezbędne, żeby wyrównać te szanse, ale również, co uważam jest bardzo ważne, przywrócenie tej łączności, tej komunikacji. Bo nie oszukujmy się, nie zawsze rodzice są w stanie dzieci gdzieś dowozić i to jest ogromny problem. Dziecko mogłoby uczestniczyć w różnych zajęciach, natomiast barierą staje się odległość i to dowożenie, więc musi być przygotowany projekt przywrócenia tak naprawdę tej komunikacji. Wydaje się ogromne pieniądze tak naprawdę na wysiedlenie rolników na centralny port komunikacyjny, a gdzie mówimy o miliardach, milionach, o ogromnych kwotach, a tu są tak naprawdę proste rzeczy, dzięki którym ci ludzie, właśnie te młode osoby, dzieci mogą w przyszłości dzięki wyrównaniu szans stać się inżynierami czy lekarzami, którzy będą też wracali być może na te mniejsze miejscowości i tam pomagali innym osobom. I to jest bardzo ważne, wyrównanie tych szans.
Wejdźmy troszeczkę w przyszłość. Jesteśmy za rok o tej samej porze. Jesteście już po niemalże rocznej kadencji. Co macie na swoim koncie? Co wy jako AgroUnia w pierwszej kolejności zrobicie i za rok nam powiecie, tak, zrobiliśmy to?
W pierwszej kolejności, jeżeli uważam, że dobry gospodarz, jeżeli wchodzi na jakieś gospodarstwo, to w pierwszej kolejności robi porządki. I ja nie mówię tutaj o zwalnianiu, czy przenoszeniu, czy coś, bo dobrzy ludzie są wszędzie potrzebni i ludzie, którzy chcą pracować, jak najbardziej są potrzebni. Przede wszystkim w Ministerstwie Rolnictwa, bo o tym zaczęliśmy mówić na początku, potrzebny jest pełny audyt, w jakim stanie mamy ministerstwo, w jakim stanie finansowym, jakie decyzje zostały podejmowane błędnie, co należy poprawić. Przede wszystkim musimy w jak najszybciej usprawnić system administracji i uprościć rolnikom swobodne prowadzenie działalności rolniczej, ale mam nadzieję, że jeżeli spotkamy się rok za rok i porozmawiamy tutaj, to będziemy mieli stworzone przepisy zabezpieczające polski rynek przed nadmiernym importem towarów ze wschodniej granicy. Tu wystarczy nawet wykorzystać Jednostki, które mamy, bądź powołać Agencję Bezpieczeństwa Żywnościowego, która będzie jasno kontrolowała to, co wjeżdża. I będą to badania, które naprawdę będą dotyczyły jakości, jak i stosowanych pestycydów, bo tego musimy się trzymać. Skoro jest w Unii Europejskiej coś zakazane, gdzieś jest dozwolone, a u nas może być konsumowane, to coś jest nie tak. My musimy naprawdę szczególną uwagę zwrócić na to, żeby zabezpieczyć też polskiego konsumenta i to będą pierwsze rzeczy, które będziemy chcieli tak naprawdę zrobić. Sprawdzić, w jakim stanie jest ministerstwo, jakie decyzje były podejmowane, jak i również chyba czas najwyższy udostępnić tą listę, o której się mówi, podmiotów, które sprowadzały, bo tak naprawdę w tej chwili widzimy, że jedna instytucja rzuca na drugą i tak naprawdę wszyscy chcą mieć czyste ręce.
Duży problem wśród rolników wiąże się też ze zmianami klimatu. Te susze wszystkie, które mamy, zjawiska atmosferyczne, często bardzo intensywne. No i w tym wszystkim niewydolny system ubezpieczeniowy. Czy macie jakiś pomysł, jak tutaj wesprzeć rolników, żeby ten system naprawdę dawał im zabezpieczenie?
Tutaj trzeba iść tak naprawdę dwutorowo, bo jeżeli mówimy o suszy, to tak naprawdę muszą pójść pieniądze na meliorację i na przygotowanie rowów, które tak naprawdę po iluś tam latach zarosły i nie nadają się na to, i przygotowanie zbiorników wodnych oraz przede wszystkim wyodrębnienie z dofinansowania na inwestycje w rolnictwie w preferencyjnych warunkach systemów na nawadnianie, bo to jest też bardzo ważne. Co jeżeli chodzi o ubezpieczenia, no to tutaj trzeba będzie tak naprawdę szeroki system wypracować i bardzo by było fajnie, gdyby się udało doprowadzić do czegoś takiego, że rolnik może ubezpieczyć tak naprawdę cenę i ryzyko. Bo o tym się już mówiło, ale tego nikt nie wprowadził, bo obecnie od gradu, od nawalnych deszczy czy od marznięć możemy, ale muszą to też być ubezpieczenia, które są ze stałym i silnym wsparciem państwa. I o ile tutaj w produktach takich jak pszenica, rzepak, to w miarę się udaje, to na przykład sadownicy tutaj mają dużo utrudnioną sytuację, dlatego że te ubezpieczenia są bardzo drogie, ale oni też ponoszą ogromne straty, bo produkcja jabłka, śliwki, czereśni jest również bardzo ryzykowna.
Podsumowując, pierwsza rzecz po wejściu do ministerstwa, sprawdzacie?
W jakim stanie? Tak, czyli tak zwany audyt, to jest podstawa. I jak najszybsza liberalizacja przepisów dotyczących produkcji oraz wypracowanie systemu tranzytu, przepuszczania tego zboża czy innych produktów rolno-spożywczych przez nasz kraj w taki sposób, żeby polscy producenci rolni byli zabezpieczeni, ale i polski konsument przede wszystkim mógł mieć dostęp do polskiej zdrowej żywności. I to jest jeszcze jeden bardzo ważny tutaj element, o czym my jako AgroUnia mówiliśmy od początku, czyli te 51% produktów polskiego pochodzenia znakowanych ustawą zawartych, jeżeli chodzi o półki sklepowe. To umożliwi też, żeby pieniądze wydawane przez konsumentów wracały do polskich producentów. A wiadomo, jeżeli jest pieniądz w wewnętrznym obrocie, to zarabia jedna i druga strona.
Jest szansa na to, żeby uratować polskie rolnictwo, czy stoimy na skraju takiej potężnej zapaści?
Jesteśmy w tym momencie w bardzo trudnej sytuacji, w sytuacji tak naprawdę długoletnich zaniedbań, ale nie ma rzeczy niemożliwych. Po to jest między innymi nasze zaangażowanie, nasz start, wyzwanie, któremu się podjęliśmy. Ja wierzę, że wspólnie, rozmawiając również z innymi, jesteśmy w stanie znacznie wzmocnić polskie rolnictwo, a wiemy to doskonale, że Polska jest krajem, który od lat, od zawsze słynął z rolnictwa i musimy walczyć o to z całych sił, bo jest jeszcze takie fajne, bardzo ładne powiedzenie. Ile Polski, tyle Polski, ile polskiej ziemi.
Dziękuję panu bardzo za rozmowę.
Ja również dziękuję.
W dzisiejszej rozmowie dowiedzieliśmy się, jakie plany na przyszłość mają działacze AgroUnii, którzy startują z list Koalicji Obywatelskiej. Co proponują kolejne partie? Zobaczycie w kolejnych naszych rozmowach. Do zobaczenia.